Zadanie 33. W eksperymencie badano kiełkowanie nasion w 5 donicach. Na koniec eksperymentu policzono wykiełkowane nasiona w każdej z donic. No i tutaj podano te dane. Odchylenie standardowe liczby wykiełkowanych nasion jest równe 14. Podaj numery donic, w których liczba wykiełkowanych nasion mieści się w przedziale określonym przez jedno odchylenie standardowe od średniej i zapisz obliczenie. I teraz odchylenie standardowe liczby wykiełkowanych nasion zgodnie z treścią zadania jest równe 14. My musimy podać tutaj numery donic, w których liczba wykiełkowanych nasion mieści się w przedziale określonym przez jedno odchylenie standardowe od średniej. Zatem musimy w pierwszym kroku policzyć taką średnią. No to zabierzmy się za liczenie. Dodamy do siebie liczby nasion, czyli 133 plus 140 plus 119 plus 147 i plus 161. Całość dzielimy na 5, czyli tutaj uzyskujemy 700 piątych, czyli 140. Tyle wynosi średnia. To był pierwszy krok. I w drugim kroku wyznaczamy numery donic. I teraz zgodnie z treścią zadania szukamy donic, w których liczba nasion nie odbiega więcej niż o jedno odchylenie standardowe od średniej. Czyli mówiąc inaczej, może to być zarówno 14 nasion mniej, jak również 14 nasion więcej niż 140. A skoro tak, to minimalna liczba nasion, jaką możemy mieć, to będzie 140 odjąć 14, czyli 126. Natomiast to będzie wartość minimalna. Natomiast jeżeli chodzi o maksymalną wartość, to tutaj będziemy mieli 140 plus 14, czyli 154. To będzie wartość maksymalna, jaką możemy uzyskać. A taka liczba nasion została w donicach, czy znalazła się w donicach numer 1, numer 2 oraz numer 4.